W tej akademii zawsze wieje, to jest taka przestrzeń pusta, że no nie ma żadnych drzew ani nic, jest to trochę wyżej, że warunki są ciężkie, ale wiadomo, dla obydwu takie same. No i Janek będzie grał z Markiem Szulcem, takim zawodnikiem, który jest rok starszy od niego. Jest wyżej od Janka w rankingu hiszpańskim, jest chyba 10 do lat 14. Janek jest 20 któryś, 14 w Hiszpanii. W Tennis Europe też ten chłopak jest troszeczkę wyżej. Rankingowo są, można powiedzieć, podobnie, a z poziomu tenisowego pewnie też, no ale warunki są trudne, jest mega gorąco, 31 stopni, wiatr. Zobaczymy, jak sobie Janek poradzi. Jakby chciał awansować znowu w rankingu Tennis Europe i gdzieś tam coś dodać, no to by musiał wygrać ten mecz. Tam w tej niecce jest kort centralny, na którym Janek będzie grał, a tam dalej 5 kortów z mączką. Czekamy na mecz i analizujemy trochę, jak wieje wiatr. Mocno wieje, co Janek? Wiatrem, wiesz, rotacja do przodu, pod wiatr mocno, nie? I bardziej płasko.
Tak, tak.
2,6, 6,5, 31 stopni, grają już chyba 2 godziny. Pełne słońce, trudne warunki, kort suchy, wiatr. Janek zmęczony, tamten zmęczony. No i nic, trzeba grać.
Jakimś cudem ostatecznie wygrał w tiebreaku 8-6. Jak sami widzieliście, było 6-3, miał setowe. Potem przy po 6 już nie nagrywałem, ale zagrał odważnie. Forehand przyspieszył i zagrał winnera. Potem była długa wymiana przy 7-6 i tamten zagrał slice'a w out. On się dalej tutaj męczyć, ale przynajmniej kort będzie podlany i nowe piłki, także powinno być trochę szybciej. Które oni zaczęli grać? Już grają 2:20, nie? Brawo. Co za mecz, 3 godziny 10. Warunki były mega trudne. Pierwszy set słabiutko, w ogóle Janek nie mógł się odnaleźć. Potem drugiego wygrał 7-6 do 6 w tiebreaku i w trzecim secie wygrał 6-3. Tamten no, położył się na korcie, skurcze go łapały, ogólnie no, nie mógł już za bardzo grać, ale z takim się ciężko gra, no bo potem zaczął strzelać, coś zaczął trafiać. Janek też się trochę zdekoncentrował i zaczął się trochę stresować, no ale to dociągnął. W trzecim secie już grał trochę solidniej, lepiej. Także brawa dla niego za to, że wygrał mecz 3 godziny w pełnym słońcu, 31 stopni, w trudnych warunkach, grając no przeciętnie. No to jest na pewno na plus. Jutro będzie grał z Hiszpanem Barroetą, który wygrał jedynkę teraz w Barcelonie i wygrał z Baniaresem w finale, który jest czwarty w Europie. Także no zobaczymy, gdzie Janek jest na tle no, jednego z najlepszych zawodników w Europie do lat 14. No, kilka gemów jak ugra, będzie dobrze, także no, zobaczymy. I też pytanie, jak w ogóle wytrzyma to Janek i czy jutro w ogóle będzie grał, bo jak będzie grał jutro, to nie wiem, czy on się zdąży fizycznie zregenerować, ale nawet jakby był w 100% fizycznie zregenerowany, to i tak walczyć o kilka gemów, no ciężko. No ale to jest właśnie to doświadczenie, które musi zdobywać, grając z takimi zawodnikami i zobaczyć, na jakim poziomie trzeba być za rok. Janek po wczorajszym meczu dosyć dobrze się zregenerował w sumie. Trochę go nogi bolą, trochę nadgarstek go boli. No wiadomo, po 3 godzinach w takim słońcu coś tam zawsze musi być. No ale to jest dobry znak, że jest trochę bardziej wytrzymały.
Co tam się działo? Co tam musieliście mówić?
No nic, się pytali tylko imię, twój ulubiony szlem, twoje ulubione uderzenie i twój ulubiony zawodnik.
A co ty powiedziałeś i co powiedział Jaime?
Ja powiedziałem, że Jaime powiedział, że jego ulubione uderzenie to forehand, ulubiony szlem to Wimbledon.
Tak, jego brat wygrał i w sumie siedział w loży u niego, jak wygrywał.
Tak. Tak, no i jeszcze jego ulubiony zawodnik Dominic Thiem powiedział.
Nie powiedział Carlos?
Nie powiedział, że brat?
Nie, nie powiedział.
A ty co powiedziałeś?
Ja powiedziałem, że mój ulubiony zawodnik to Djokovic, ulubiony szlem to też Wimbledon. Moje ulubione uderzenie to tam... Nie wiedziałem, co powiedzieć, bo ja w sumie nie mam ulubionego, powiedziałem, że forehand po prostu.
Przed chwilą śmialiśmy się z trenerem, który był tutaj w tej akademii trenerem i mówił, że to jest takie miejsce, że nawet w cieniu świeci słońce. W sensie, że to jest taka pustynia, nie ma w ogóle drzew, wszystko tak odsłonięte, mało cienia i ogólnie jest takie poczucie. Nie dość, że wiadomo, ogólnie w Hiszpanii w lato jest gorąco, ale tutaj jeszcze jest no jakby gorzej.
Pozytywny mecz Janka. Powalczył, <laughs> prowadził 3-1 i przegrał 6-3, 6-0. Na początku tamten trochę był zestresowany, trochę robił błędów, a Janek grał super, super zaangażowanie, nastawienie i naprawdę szło bardzo, bardzo fajnie. Po 3-1, po 30 zepsuł Janek łatwy return, potem 3-2 po 30 też jakiś łatwy błąd. To były jedyne okazje, jakie Janek by miał. Oczywiście gdyby wykorzystał tę szansę, no nawet jak było 4-1, 4-2, nie znaczy, żeby wygrał albo żeby wygrał w ogóle nawet seta. No ale przy takim dobrym przeciwniku, no ten margines błędu jest bardzo mały, także tutaj trzeba by to wykorzystać. No ale ogólnie mecz bardzo, bardzo pozytywny, że no przeciwnik był bardzo mocny, ale jestem z Janka zadowolony. Także no kolejny turniej, gdzie zapunktował wczoraj po 3 godzinach gry, gdzie był mega zmęczony, dzisiaj wyszedł i walczył. Trochę narzekał na nadgarstek, ale no wiadomo, to jakoś mu tam mocno nie przeszkodziło. I teraz będzie odpoczywał, trenujemy teraz na hardzie i kolejny turniej tutaj w Benidormie, Tennis Europe drugiej kategorii. Pamiętajcie, żeby zalajkować, zasubskrybować i komentować. Co, jak się grało, Janek?
Dobrze. O, na początku miałem szansę, bo 3-1 tam po 30.
A co on ci powiedział po meczu, jak sobie podawaliście rękę?
Mówił mi, że do 3-1 ogólnie strzelał, że sobie tak pomyślał, że po prostu będzie strzelał. I pierwszego gema wygrał do zera, tak grając, no i 3-1, a później już powiedział, że będzie grał bardziej na serio i że już mi tak nie będzie oddawał i od tamtej pory wygrałem, no nie wygrałem ani gema, wygrał 11 gemów z rzędu. Także no niestety.
No ale i tak dobre granie, dobry mecz, nie?
Tak.
Jest rok starszy, tak? No i czy ty siebie widzisz, że za rok będziesz grał podobnie do niego, na podobnym poziomie do niego, lepiej, gorzej?
Nie wiem, ja myślę, że podobnie, po prostu była za duża różnica fizyczna między nami i on mnie bardzo odrzucał z topspinem i ciężko mi było się w ogóle przebić, jeszcze pod wiatr, z wiatrem nawet ciężko mi było go atakować. I on tak naprawdę nie ma niewiarygodnych uderzeń, tylko po prostu gra wysokiego, mocnego topspina, że serwuje i jest solidny i to robi największą różnicę i wiadomo, największa różnica to siła fizyczna. Ja moim za bardzo na forehand serwowałem i nie jest taki jeszcze, nie odskakuje tak na serwis, bo jeszcze nie mam tyle siły i trzeba go poprawić.
A on twój drugi serwis, nie? Od razu brał forehand i dzielił.
Tak.
Ciężko było wyjść z tego wtedy, nie? Powiedz, Janek, co jeszcze należy zrobić?
No co, poprawić się.
Dobra, a dla fanów, dla tych, co oglądają, co powinni zrobić?
Dla fanów. <laughs> Poprawić się. No nic, no wiadomo, tak jak zawsze, no. Dać lajka, subskrypcję, no i komentarz.